Dzień dobry, witam w kolejnym haulu zakupowym. Dzisiaj będzie haul oczywiście z Biedronki, tak jak wiecie z poprzedniego <laughs> vloga. Zapraszam serdecznie. Zaczynajmy. Na pierwszy rzut puszki wzięłam w tym koszyku, bo torby mi zabrakło, a ten koszyk był dzisiaj w szkole na Dzień Kobiet, te kwiatki, co widzieliście we vlogu, dawałam i tak, miałam pozmywać, nie dokończyłam zmywania, mówię, nagrywam haul, bo chcę to wszystko pochować. Zmywanie może poczekać, więc wybaczcie. To się wytnie, nie będzie widać. Była promocja na te puszki dla kotów, dzisiaj złoty 99 przy zakupie 5, więc ja od razu wzięłam 10. W sumie wzięłam ostatnich 10, bo było chyba 12 tylko sztuk. Chrupki wzięłam jeszcze te Kitty dla kotów. Może stąd. Piwo. Piwo wzięłam, ale to jest piwo 0%, bo teraz jest tak fajnie ciepło na dworzu, człowiek coś robi, porobi, narobi się i by chciał napić jakiegoś zimnego piwa. To zakupiłam takie, to jest
Bezalkoholowe.
bezalkoholowe, tak, ale to jest limonka z cytryną, dwa razy taką i takie owocami.
Owocami. Kluska
Truskawka i borówka, więc takie coś.
i pomarańcza.
Gdzie ty tu pomarańcze widzisz?
A,
Nie. Więc takie schowam do lodówki i sobie takie wypiję piwko przy pracy w ogrodzie. Babeczki wzięliśmy sobie na weekend, zrobimy. Wciąż i nadal jest oferta na tortilla. My bardzo lubimy tortille. 2 plus 1 gratis. Trzeba wziąć 3, więc wzięłam 3 sztuki tortilli. Już ta promocja to chyba już jest dobre 2 tygodnie. Cały czas na to, nie wiem dlaczego, ale tak jest.
może mają dużo tego.
Może mają dużo, a ona jest bardzo fajna. Naszło mnie na ciasteczka. Ja bardzo mało jem ostatnio słodyczy, ale takie. Laura, weź się wyrzuć ich na dwór. Jest ciepło, zjadły, niech idą. Tylko tam uważaj przy butach. Takie one są takie kakaowe. Lubię. Takie wafelki kakaowe lubię. Tylko jak są zaraz po otwarciu świeże. Dlaczego takie lubię? Zdradzę Wam. Mam do takich bardzo sentyment i czasami uwielbiam je pochrupać. Za dziecka zawsze dziadek kupował <laughs> takie ciastka, przynajmniej raz w tygodniu w Społemie, bo wtedy był tam jeszcze chyba Społem, ten sklep się nazywał, tak, chyba tak. I zawsze kupował te ciastka świeżuteńkie, chyba było to w każdy piątek jakaś dostawa była takich świeżutkich i po prostu one były tak chrupiące, one były tak przepyszne i tak mi to zostało, że lubię. Któryś chce wyjść, może zobacz, może ten. Może ten. Całuśnik lisek nasz chce wyjść.
Stój torbo. Przechodziłam przez Biedronkę i takie coś mi wpadło w oko. Barista, napój owsiany, słony karmel. Który to tak piszczy? A, on chce z łóżka zejść. No, może on chce iść na dwór. Z dodatkiem wapnia, bez laktozy, z witaminami B2, B12 i D. Słony karmel. No to może być dobre. I według opisu można to tutaj dawać też, słuchajcie, do cappuccino, do latte, do frappe jakieś. Stwórz swoją idealną kawę. Czy sobie wyobrażacie smak kawy z tym słonym karmelem? Koszt. Bo wzięłam 3 sztuki. Któreś było za 6 zł, a któreś było za 9. No więc cena, no trochę, tu jest litr, trochę, trochę, ale no nie mogłam się oprzeć.
Ale muszę chcieć.
Dodaj do ulubionej kawy, właśnie przeczytałam. No tak, no właśnie o to chodzi. Idealna pianka z niego się robi, no może to być bardzo dobre. Więc wzięłam słony karmel, wzięłam jeszcze orzech laskowy. Orzech laskowy to jest wszystko to samo, tylko ma tutaj jeszcze witaminę D i E. Był jeszcze w innym opakowaniu, takim białym, ten orzech laskowy. I on był... Może on był z laktozą? W sumie to nie wiem, ale mówię tak, tu orzech laskowy i tam orzech laskowy to nie biorę. Ten się nadaje do owsianki, do kawy, do deserów i do koktajli. I właśnie mówię, któryś z nich tak jakoś ileś tam kosztował, nie wiem, no z orzechem laskowym kawa. Nie widziałam tego nigdy w Biedronce, to mi dzisiaj pierwszy raz w oko wpadło. I jeszcze jeden wzięłam migdałowy. Też to wszystko to samo. Też tutaj do kawy, do latte i tak dalej, i tak dalej.
Chyba z karmelem najlepszy.
I tak, i będziemy próbować, jutro będzie losowanie, która kawa z tym pójdzie. Bo nie będę wszystkich otwierać naraz, bo ja tego tak nie wypiję, a to będzie tak do kawki. No i dobra, dalej. Snaczki oczywiście dla kota.
Na Dzień Kobiet.
Kupiłyśmy sobie na Dzień Kobiet. Kupiłyśmy sobie po 3 lody, chyba to są jakieś nowe, nie wiem, czy one były w Biedronce w zeszłym roku, chyba że się opakowanie zmieniło. 3 takie lody kupiliśmy, kokos, migdał, kokos i migdał.
Jeszcze były takie,
No po prostu były przepyszne.
takie jeszcze były brązowe.
Tak. Bułeczki takie Z ziarnami, tak nadsłuchuję, bo paralotnie już dzisiaj latały u nas nad domem. Tak, jak przyjechałyśmy zaraz. Chleb tostowy, który się troszeczkę zgniótł, ale to się uratuje. Ojej, kabanosy. Kabanosów wzięłam 10 sztuk. Po 10 sztuk takich, po dwa takie 5 sztuk, 5 sztuk po dwa, no to czyli 10 takich tych lasek, o, jak to się mówi.
5 sztuk po dwa. Chipsy.
Chipsy. Bo ja już chcę iść na podwórko i się nie mogę skupić. Chipsy takie w pudełeczku. Helikopter jakiś leci. Jedno mleko, bo mówię, no dziewczyny piją mleko też, ale mówię, to tak będę, bo już rzadko już kupuję po 12 zgrzewek tego mleka.
Ja rzadko piję.
Jeszcze teraz jak się zrobi ciepło, to już w ogóle. Bo w zeszłym roku co kupiłam 12, nie 6 tych zgrzewek, to wiecznie jedno się wypiło i zaraz się następne wszystko psuło, więc teraz jak wiem, że na co dzień będę w sklepie, to kupuję na świeżo, bo po prostu to się, no bardzo byłam stratna zawsze jak kupowałam.
Znaczy rzadko piję, tyle.
No, nie mogę wyciągnąć. Udka z kurczaka podudzia wzięłam 10 sztuk jutro na obiad. Było bardzo ładne mięso w Biedronce, dzisiaj tak jakby chyba dostawa czy coś. Mówię, dobra, już wezmę, nie będę więcej nigdzie jeździć. Pomidorki koktajlowe, tutaj też Laura chciała. To by trzeba było, Laura, przesypać w jakąś miseczkę i przemyć, ale jak będziesz jadła, to przemyć.
Przemyć.
W miseczkę i do lodówki. Ketchup.
To ja przesypię.
Dobrze, ketchup Wrocławek, on jest bardzo dobry. Oczywiście łagodny. Dwa razy wzięłam mięso mielone z łopatki wieprzowej. Też wzięłam, bo już mówię, nie będę nigdzie indziej jeździć i cudować po jakichś innych sklepach.
Jestem.
Mówię, dobra, już wezmę. Nie chcę każdy myśli co chce, ale raz nie będę z siebie robiła świętej, że nie kupuję w Biedronce, bo wy też kupujecie w Biedronce mięso. A ja po prostu, no, nie mam. Nawet gdybym chciała, to tu z okolicy nie mam od kogo wziąć nawet, wiecie, jakiegoś świniaka, czy połowę, czy coś, żeby sobie pochować, czy mieć swoje jakieś takie lepsze mięso. Chociaż jak się kupuje te świniaki od kogoś obcego, to tak naprawdę też nie wiadomo, czym one były karmione i tak dalej, więc to musi być osoba jakaś zaufana. No, w Lewiatanie bardzo lubię kupować to mięso, ale no ja mam po drodze, musiałabym specjalnie jechać 12 km. W drugim kierunku to mi się nie opłaca, mówię, jestem w Biedronce, już wezmę. Tak samo wzięłam jeszcze wędlinę. Dwa razy wzięłam, no zresztą co ja się będę tutaj wam Pani kończy szyć?
Co?
To szyję na miejscu tego konia. W ogóle taka, dobra, tak, ja wam powiem chyba we vlogu o tym koniu, jaka akcja.
Na miejscu?
Dwa razy kiełbasę śląską z Sokołowa. Wzięłam dwa razy, miałam wziąć raz, raz, dwa czy cztery, to jest 6 sztuk, ale wzięłam dwa razy, bo wymyśliłam, jest piękna pogoda, że jutro przy sobocie zrobimy sobie, nie grilla, ognisko.
Grilla! Grilla.
Ognisko. Będę robić coś w ogródku, będziemy palić ognisko i zrobimy sobie kiełbaski takie na kolację, może pod wieczór. Zobaczymy. Szampon wzięłam znowu przeciwłupieżowy. Nie przeczytałam. Dobra, żółty, bo chciałam cytrusowy. Dobra, okej. Zobaczymy, jak on się sprawdzi. Kiedyś go miałam, nie był nawet zły. A teraz jak mam takie krótkie włosy, to mi się już tak nie plączą, nie suplą mi się.
Jednego sobie zjem.
Dobrze. Bo jak mam długie włosy, no to... Bo jak mam długie włosy... Zamyśliłam się o tym koniu. Jak mam długie włosy, to jak myję, to mi się tu robi jeden wielki kołtun, jak mam byle jaki szampon. A jak mam krótkie, to mi się tak nie robi, dlatego mówię, dobra, wezmę. Orzeszki, takie te Laura sobie solone nerkowce, czy tam jak to się tam nazywa.
Ja lubię.
Moje ukochane papryczki nadziewane. Jajo z niespodzianką, pewnie chcesz zaraz otworzyć.
Ja zapomniałam o nim.
Ser morski. Wzięłam sera morskiego pół kilo. Jakaś taka promocja była, coś tam wzięłam, bo to mi się przyda. I dwa razy ciasto francuskie, które chodziłam, szukałam, bo ja już kiedyś Wam mówiłam, że tą Biedronkę nam zamknęli na okres ferii. I była tak naprawdę 3 tygodnie zamknięta i słuchajcie, jak nam otworzyli po 3 tygodniach, to jakbym była w innym sklepie.
Mogę otworzyć?
Takim, tak, w takim jakby Netto, bardzo podobna ta Biedronka teraz do Netto, wszystko nowe półki, wszystko nowe, ale znaleźć za diabła nic nie mogę. Co chodzę, za każdym razem to idę na czuja, tak jak było to kiedyś poprzednio. Ja Wam o tym już mówiłam w poprzednich vlogach, które po prostu mi...
Nie!
Już to masz? Po prostu, które mi to zaginęły, te vlogi w tym telefonie i nie mogę ich odzyskać, więc dlatego się powtarzam teraz.
Zgubiłem.
No i nie mogę nic znaleźć, słuchajcie, w tej Biedronce. Ale powoli się jej uczę od nowa. Więc to tak. I chodziłam, chodziłam jak głupia, szukałam właśnie tego ciasta francuskiego i za diabła nie mogłam znaleźć, ale znalazłam już i jest ok.
Szok.
Szop, już tego szopa masz chyba nawet dwa.
Tak, ja już miałam 3, bo pierwszy raz, drugi raz dałam do misek i trzeci raz ten.
No. Aha. No i tyle. Takie to, słuchajcie, zakupy. I zapomniałam kupić ręczników papierowych, ale dobra. To nic, coś tam jeszcze mam, to wykorzystam to, co mam i tyle. Trudno się mówi. Za dzisiaj dziękuję. Krótki haul zakupowy, tylko 12 tam minut z hakiem, więc szału nie ma, ale będziecie chociaż mieli chyba w niedzielę będziecie to widzieć.
Zawsze trzeba coś
Nie, w poniedziałek. Chyba w poniedziałek będziecie to widzieć. Nie wiem. Nieważne. W każdym bądź razie u mnie dzisiaj jest piątek, u Was chyba poniedziałek. Będziecie <laughs> dopiero widzieć do kawki króciutki taki vlog, a lubicie te haule oglądać, szczególnie przecież moje, prawda? To bardzo lubicie. Dziękuję Wam za dzisiaj, zapraszam na jutro. Życzę wszystkiego dobrego, do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam Was i pa pa! A my idziemy do ogródka! Trzymajcie się.